Bo jest po sezonie grzewczym i przed sezonem żniwnym. Aby zrozumieć, co kształtuje ceny gazu w Polsce, musimy przyjrzeć się trzem najbardziej popularnym notowaniom gazu płynnego na świecie. Co więc spowodowało te podwyżki? Cześć, witam na kanale Lekcje Propan Guru. Dziś porozmawiamy o zmowie cenowej wśród dostawców gazu płynnego w Polsce. Skąd wiem o zmowie cenowej? Oczywiście z forów internetowych.
A jak?
Jak wspomniałem w odcinku o wzroście cen gazu ziemnego, od 1 lipca nie obowiązuje już żadna ochrona ani parasol chroniący przed podwyżkami. Ceny gazu ziemnego zostały uwolnione, co zbiegło się w czasie z corocznymi sezonowymi podwyżkami cen gazu płynnego. Od kilku dni dostaję masę pytań, dlaczego tak się wydarzyło. Część osób zarzuciło mi też, że nie miałem racji, mówiąc, że sytuacja z gazem ziemnym nie wpłynie na propan. Dalej podtrzymuję tę tezę. Propan podrożał, ale wpływ na to miały zupełnie inne czynniki. W kilku innych odcinkach wspominałem, że najlepszy okres na zakup gazu to przełom maja i czerwca. Gaz w tym czasie jest najtańszy, bo jest po sezonie grzewczym i przed sezonem żniwnym. Na zimę gaz drożeje z kilku powodów, o których powiem w tym odcinku. Aby zrozumieć, co kształtuje ceny gazu w Polsce, musimy przyjrzeć się najbardziej popularnym notowaniom gazu płynnego na świecie – Cifara i DAF. Na ich podstawie importerzy kupują gaz do Polski i obliczają ceny na naszym rynku. Ważne jest, że cena gazu jest notowana w walutach obcych, w euro albo w dolarach. Dlatego kursy walut mają olbrzymi wpływ na ceny gazu w Polsce. Notowania zachodnie, takie jak Cifara, określają cenę kontraktu gazowego za tonę wyrażoną w dolarach w portach Amsterdam, Rotterdam, Antwerpia. Do tego dochodzi marża importera i koszty dystrybucji i marża pośredników.
Na wykresie na pomarańczowo zaznaczyłem maj na przestrzeni ostatnich 9 lat. Każda kropka to 1 maj. No i jak widzicie, przez ostatnie 9 lat możemy zauważyć, że cena po maju zazwyczaj rosła. Inaczej było tylko w 2022 roku, a w każdym kolejnym przypadku i poprzednim było tak, że maj był relatywnie dobrym miesiącem na zakup gazu w danym roku.
W ostatnich 4 tygodniach cena tony wzrosła o ponad $70, co przekłada się na wzrost o 18 groszy na litr. Wykres ten pokazuje, jak ceny gazu płynnego Cifara, czyli w portach w zachodniej Europie, rosły w ostatnich tygodniach. Podwyżki zaczęły się na długo przed początkiem lipca i niestety zbiegły się w czasie z uwolnieniem cen gazu w Polsce. Jakie są przewidywania na najbliższe tygodnie? Nie ma wyraźniejszych przesłanek ku temu, żeby ceny wzrosły o więcej niż 30 do 50 dolarów, czyli spodziewam się wzrostu o kolejne 10-15 groszy. To już górny limit. I taka cena utrzyma się pewnie do jesieni lub wczesnej zimy.
Pamiętaj, że to tylko moje przypuszczenia oparte na analizie danych wstecznych i odrobinie wiedzy z rynku. Decyzję o zakupie zawsze podejmuj samodzielnie i w oparciu o własne dane lub intuicję.
Co więc spowodowało te podwyżki? Pierwszym z powodów są potrzeby rolników, które choć nie są tak intensywne jak w październiku, listopadzie, mają duży wpływ na ceny. Co roku w lipcu przypadają także serwisy rafinerii przetwarzających ropę naftową w Rosji. Kiedy podaż jest mniejszy, cena rośnie. Kolejnym problemem logistycznym jest próba wymuszenia na rządzie Białorusi działań w związku z zajściami na granicy i bardzo skrupulatne odprawy celne polskich celników, które wydłużają nawet do 33 godzin przejazd pociągów przez granicę. Ograniczyło to wolumen ściąganego gazu o co najmniej 50%.
W opisie wrzucam link z informacjami w tym temacie. Inne informacje mówią o tym, że winne są sankcje związane z inwazją Rosji na Ukrainę, które ograniczają możliwość transakcji z rosyjskimi firmami. Część firm na polskim rynku zdecydowała się nie kupować gazu z Rosji już na samym początku ze względów etycznych. Moja firma również przez pierwsze półtorej roku nie kupowała rosyjskiego gazu. Część klientów wspierała tę decyzję, a część oczekiwała konkurencyjnych cenowo ofert. Rynek był wciąż zalewany tańszym gazem z Rosji, który trafiał z Polski na rynek ukraiński. Od 20 grudnia do Polski prawdopodobnie nie wjedzie już żaden rosyjski gaz ze względu na 12. pakiet sankcji, który objął również większość kodów CN opisujących LPG. Na rynku pojawiają się firmy oferujące gaz rzekomo nie z Rosji, ale z krajów sąsiadujących, co może być próbą obejścia embarga. Przypuszczam, że komplikacje, które powstaną pod koniec roku, będą tymczasowe. Gaz może być trudniej dostępny przez kilka miesięcy, po czym sytuacja wróci do normy. Większość propanu sprzedawanego detalicznie od lat pochodzi z zachodu, a importerzy od miesięcy starają się zabezpieczyć przed przestojami, rozbudowując infrastrukturę w portach i kupując ją za granicą. A co z ceną? Powiecie, że cena detaliczna wzrosła bardziej niż te 15 groszy. Dlaczego tak się stało? Wschodnie terminale były wypełnione tańszym gazem. Jednak remonty na rosyjskich terminalach sprawiły, że dostępność wschodniego gazu jest niewielka, a jego cena dorównała cenom zachodnim. Kluczowa informacja mówi o problemach z transferem pieniędzy do Rosji i kontrolach skarbowych w przedsiębiorstwach importujących gaz z Rosji. Jeden z głównych rosyjskich dostawców gazu do Polski, firma Sibur, poprosiła swoich klientów o wstrzymanie płatności za faktury i ograniczyła dostawy kolejnego towaru, ponieważ pieniądze są zatrzymywane na europejskich kontach. Może to oznaczać, że mimo iż embargo wchodzi w życie 20 grudnia, technicznie zacznie obowiązywać już w najbliższych dniach. Czy jesteśmy bezpieczni?
U nas jest bezpiecznie. Jesteśmy bezpiecznym krajem, jednym z najbezpieczniejszych w całej Polsce.
W mojej ocenie tak, bo na dziś część gazu płynnego eksportujemy chociażby na Ukrainę. Moi klienci mogą czuć się bezpieczni. Zachęcam do tankowania już teraz, by uniknąć największego zamieszania, które dotknie głównie użytkowników propan-butanu, czyli kierowców samochodów zasilanych gazem. Także to by było na tyle na temat zmowy cenowej dostawców LPG związanej z lipcowym uwolnieniem cen gazu ziemnego i zachłannością dystrybutorów. Mam nadzieję, że odcinek ten przybliży Wam też, jak wygląda kwestia embarga i jakie będą jego konsekwencje. Ceny możecie na bieżąco sprawdzić na mojej stronie internetowej propanguru.pl. Na stronie pokazuję średnie ceny z różnych regionów. Jeśli interesuje Cię większa ilość w niższej cenie, zaproponuj swoją cenę w formularzu zgłoszeniowym. Jestem ciekaw, co Wy o tym myślicie. Czy taki poziom transparentności jest ok? Mam nadzieję, że teraz już wiesz, skąd biorą się ceny gazu w Polsce i od czego zależą. A ode mnie to tyle na teraz. Zachęcam do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi zmianami w prawie. Cześć!